Dzień dobry, wyglądasz pięknie, a ja pokażę Ci dzisiaj kilka kompozycji, którymi warto obecnie grać. Strikerzy. W itemki ubieramy Irelkę albo Sivir, w zależności od tego, która wejdzie pierwsza na dwie gwiazdki, bądź tego, jakie posiadamy komponenty. Sivir lepiej używa łuków, Irelia mieczy, co nie znaczy, że nie mogą używać podobnych przedmiotów. W przypadku, w którym obie jednostki mają jedną gwiazdkę, Irelia przyjmuje priorytet. Cybernetyczni mutanci. Podobno mutacja cybernetyczna jest obecnie najlepsza i daje najlepsze wyniki w obecnym patchu. Pamiętaj, żeby pchać poziom do ósmego lub dziewiątego, żeby mieć siedmiu mutantów, zamiast trollować po trzy gwiazdki na postaciach. Nie mogłem tu tego zobrazować, ale na każdej postaci, która nie ma przedmiotu, umieszczamy komponent, aby w pełni wykorzystać mutację. Kamizelka na Cho'Gatha, pasek na Kassadina, płaszcz na Rexa i łezka na Malzahara. Możecie też po prostu wrzucić byle co. Built Different, czyli zbudowanie inaczej. Te kompozycje gramy tylko i wyłącznie w przypadku, w którym dostaliśmy augment, czyli wzmocnienie o takiej właśnie nazwie. Polega on na tym, że jednostki, które nie mają aktywnej cechy, dostają dodatkowe statystyki. Jeśli możesz to grać, to dostajesz się na szósty poziom, a potem rolujesz nadwyżkę pięćdziesięciu sztuk złota w poszukiwaniu Rek'Sai i Zyry na trzy gwiazdki. W midgame trzymaj dwie Zyry na stole. Byk i Kowboje. Te kompozycje nagrałem już wcześniej na YouTubie, dlatego możesz obejrzeć tamten film. Na siódmym rolujemy po trzy gwiazdki na G P i Lucianie oraz Alistara na level drugi. Na szóstym również warto się często ustabilizować. Podobno jest to najłatwiejsza kompozycja do regularnego top cztery. A P itemki lądują na Luciana, tank itemki na Alistara, a A D itemki na Gangplanka. Warwick Reroll. W tym przypadku Quinn na trzy gwiazdki jest równie ważna jak Warwick na trzy gwiazdki, ponieważ wyłącza ona przeciwnego A D carry. Najważniejsze przedmioty na W W to Tytan i Q S S. Zac jest twoim głównym tankiem, możesz również wrzucić Frozen Hearta na Tryndę. Rerolujemy standardowo na szóstym, tak jak inne reroll kompozycje pod jednostki za dwa golda. cztery Arcanist Ahri. Vex na trójce to twój główny tank. Sporo osób robi mutanty, dlatego używamy Malzahara tylko jako item holdera dla Ahri. Pamiętajmy, że kompozycje pod A P używają praktycznie tych samych przedmiotów, więc można to sprawnie grać sytuacyjnie. Na siódmym szukamy Ahri na dwie gwiazdki.